Czasami zastanawiam się, jakich telefonów używają celebryci albo prezydenci światowych mocarstw. Taki Lech Wałęsa. Z jakiego telefonu korzysta? Jak myślicie? Nie wiecie, ja też nie, ale podejrzewam, że już wkrótce będzie korzystał z tego telefonu. L G V dziesięć. Nie wiem co prawda, czy Lecha Wałęsę byłoby stać na ten telefon, bo kosztuje prawie trzy tysiące złotych, ale jest przede wszystkim piękny i w moim przekonaniu jest to telefon dwa tysiące szesnastego roku. A jak wiadomo, nasz były prezydent jest gadżeciarzem, więc być może się zainteresuje tym modelem. Jest to dość duży smartfon, bo przekątna ekranu wynosi pięć i siedem dziesiątych cala. Ale jaki ma ekran? Naprawdę rozdzielczość może powalić na kolana, ale to w zasadzie mają wszystkie flagowe telefony. Więc cóż takiego wspaniałego jest w tym L G V dziesięć? Po pierwsze, wyobraźcie sobie, że te boczki pokrywa taka piękna, złota rameczka. I ona jest metalowa, stalowa. To naprawdę nie jest plastik pomalowany, tylko to ma służyć temu, żeby ten telefon wytrzymał jak najwięcej podczas upadku. Także narożniki są zaokrąglone. Wszystko właśnie po to, żeby rozproszyć siłę uderzenia na cały telefon. Można znaleźć w sieci różnego rodzaju crash testy i ten L G, ta V dziesięć naprawdę wytrzymuje sporo. Z tyłu mamy tradycyjny L G-kowy przycisk, ale uwaga, dodano czytnik linii papilarnych. I jak on działa? Zobaczcie sami. Kładę palec, natychmiast się odblokowuje. Zablokowuję, kładę palec, odblokowany. Działa to naprawdę rewelacyjnie. Ale co jeszcze jest ciekawego w tym telefonie? Słuchajcie, tył. Klapeczka też wytrzymała, też podobno zrobiona ze specjalnego materiału odpornego na zaginanie i na łamanie. W środku mamy baterię, jest wyciągana bardzo fajnie. Możemy sobie włożyć dodatkową pamięć, ale w zasadzie trzydzieści dwa giga tutaj to tak jest dużo. L G wypuścił także specjalną kartę microSD dwieście gigabajtów. Na tajne prezydenckie dokumenty na pewno się nada, bo przecież można ją zaszyfrować. Jeżeli do tej pory nie jesteście przekonani, że V dziesięć jest najlepszym telefonem dwa tysiące szesnastego roku, no to jedziemy dalej. V dziesięć ma dwa ekrany. Wiem, Samsung Edge też ma dwa ekrany. Ale gdzie znajduje się w takim razie w tym telefonie ten drugi ekran? Nad tym głównym, który, jak już wspominałem, jest fantastyczny. Mamy tutaj dostęp do aplikacji, z których najczęściej ostatnio korzystaliśmy. I to jest super rozwiązanie. Na początku byłem dość sceptyczny, ale potem zacząłem bardzo często z tego korzystać. Możemy sterować tutaj muzyką. Żaden problem. Możemy także mieć dostęp do kalendarza, no wiadomo.
Uważam, że L G zrobiło to lepiej od Samsunga, który ma ten dodatkowy ekran na krawędziach. Oprócz tego ten dodatkowy ekran może nam wyświetlać najważniejsze informacje, kiedy mamy wygaszony główny ekran. To ma także, e, oszczędzać baterię. Czy rzeczywiście tak jest? No, trzy tysiące miliamperogodzin ta bateryjka wytrzymuje spokojnie cały dzień, a więc średnia światowa. Jeszcze nie wierzycie, że to jest najlepszy telefon? No to jedziemy dalej. Były już dwa wyświetlacze, ale to ciągle mało? No to proszę bardzo, mamy dwa aparaty fotograficzne. I nie mówię tutaj o tym z tyłu czy o tym z przodu, tylko o dwóch z przodu. Każdy aparat z przodu ma soczewkę o kącie widzenia osiemdziesięciu stopni. I teraz, kiedy sobie robimy takie normalne selfie, yy, już załatwione, ale jeżeli jesteśmy z jakimiś przyjaciółmi, ze znajomymi, ze sporą grupą osób, no to wtedy przydałby się selfie stick, ale my go nie mamy. I L G o tym pomyślało i wtedy przełączamy, to jest właśnie zasługa drugiej kamery, w tryb kilku osób. Jeżeli wykorzystamy tutaj te dwa aparaty i specjalny algorytm L G, wyjdzie nam sto dwadzieścia stopni. Taki mamy kąt widzenia. Z tyłu mamy aparat szesnaście milionów pikseli, f jeden osiem, bardzo jasny, stabilizacja optyczna, stabilizacja mechaniczna. I zobaczcie, co się dzieje. Wchodzimy sobie w tryb Multi-View. I teraz uwaga, jeżeli przejdziemy sobie ten właśnie tryb, o tutaj, to mamy widok z trzech kamer jednocześnie. I możemy teraz sobie nagrać film. Krótki, bo krótki, ale każde ujęcie będzie z innej kamery. Proszę uprzejmie, nagrywamy z jednej z przodu, za chwilę nagramy z tej drugiej z przodu, a na koniec będzie nagranie z tej z tyłu.
Jedziemy z jednej kamery, tej węższej.
Sekundy, trzy sekundy. Ale uwaga, kiedy sobie przejdziemy w tryb manualny i to manualny nagrywania filmów, można dostać zawału serca. Okazuje się, że ten telefon ma to, co do tej pory było niedostępne w smartfonach, a tylko w profesjonalnych aparatach fotograficznych, czyli no właśnie, możliwość podczas nagrania manualnego ostrzenia, zmiany I S O. Dla tych, którzy chcą się bawić materiałami wideo, jest to genialne rozwiązanie. A potem dodatkowo jeszcze L G zafundowało nam tutaj fantastyczną edycję tak nagranych filmów. Bardzo łatwy montaż, albo możemy korzystać z gotowych wzorów do zmontowania takich krótkich filmików. A więc zabawa z V dziesięć naprawdę jest fantastyczna.
Dwa wyświetlacze, trzy kamery, cztery gigabajty ramu. Czy to ciągle dla Was mało, żeby uznać V dziesięć za telefon roku? Tak? No to na koniec informacja dla melomanów. Wyobraźcie sobie, że Koreańczycy umieścili w tym smartfonie trzydziestodwubitowy przetwornik cyfrowo-analogowy hi-fi. Sony każe Walkmanie płacić sobie za to ciężkie pieniądze, a tutaj mamy prawdziwy multimedialny kombajn. No i co, panie prezydencie, czy ten telefon nie byłby dobry dla pana? Przecież pan lubi portale społecznościowe. No właśnie. V dziesięć, przepraszam, V dziesięć rządzi. Tym razem na tapetę wziąłem jeden z najdroższych i najbardziej zaawansowanych technologicznie sprzętów, czyli Parrot Zik dwa. Czy ten sprzęt, telefon, który budzi skrajnie sprzeczne emocje, telefon, który jest koszmarnie drogi, czyli iPhone sześć.